Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. Dziś zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. E, no, jak widzicie, jesteśmy w troszkę innym miejscu niż zwykle. Zawsze na farmie. Dzisiaj jesteśmy w sklepie, można powiedzieć. Koło sklepu, koło banku. E, a już wytłumaczam dlaczego. Jak widzicie, tutaj jest, stoi Massey Ferguson e, siedemdziesiąt trzy czterdzieści siedem S Activia. A dlaczego? Dlatego, że postanowiłem, żeby nie było znowu takich długich żniw, to postanowiłem wypożyczyć ten kombajn sobie. Sobie wypożyczyliśmy go na te żniwa. A ogólnie miał być dzisiaj odcinek multiplayer, ale nie wyszło, ponieważ Arek musiał jechać. No, musiał wjechać w pewne miejsce. Dobra, nie będę wam kłamał, pojechał, pojechał po prostu na osiemnastkę do kolegi i dlatego. A my co? No, zabieramy się do roboty, jak widzicie na koncie mamy nadal piętnaście tysięcy, ponad piętnaście i pół. A my się zabieramy za nasz kombajn. No to dosyć fajnie w środku wygląda. Właśnie też się zastanawiałem nad zakupem tego kombajnu. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno dźwięki gry. Sobie koguciki zapalimy. Na wózku też są. Znaczy jeden jest w zasadzie. O, o, o. W tym kierunku nie dałem, ale to nieważne. Kurde, nie dodałem tego fajnego modu na kamerkę. Kierunek damy. Dobra. Magic Symphony. Myślę, że muzyka też będzie fajna. Znaczy większość osób zna te muzyki wszystkie, które ja tu słucham. Także lecimy sobie na gospodarstwo. No dzisiaj będą żniwa, no co. Ciekawe, ile się uda w tym odcinku wykosić, bo nie chcę robić takiego długiego odcinka, myślę tak do dwudziestu minut. Maksymalnie dwadzieścia pięć, zobaczymy zresztą. Może się uda dwa pola skosić. Pasowałoby. O, krzyk jaki szybki. Moim zdaniem fajnie tu zrobili w Farmingu siedemnaście właśnie tą ulicą tutaj główną te samochody jedą szybciej niż te trzydzieści kilometrów na godzinę, jak to zazwyczaj było. A mogli zrobić jeszcze szybciej, mogli zrobić sześćdziesiąt na przykład. Ale w zasadzie pięćdziesiąt też jest dobrze. Aha, miałem ogólnie, nie pamiętam, czy wam to mówiłem, czy nie. Ale na, na wszelki wypadek powiem jeszcze raz. Ogólnie właśnie odnośnie nowego komputera. Stwierdziłem, że nie będę kupował nowego komputera, tylko odłożę sobie jeszcze trochę więcej kasy. Ale jak już mówiłem, nie mam tyle kasy, ile wcześniej miałem. Dlatego teraz muszę jeszcze uzbierać, ale postanowiłem jeszcze więcej sobie uzbierać. No i po prostu w wakacje sobie złożymy, złożę komputer jakiś taki mocny w miarę, myślę. Przynajmniej jak dla mnie, myślę, że będzie idealny.
Dlatego właśnie nie będzie na razie nowego komputera. Musicie czekać do wakacji. W wakacje na pewno będę chciał kupić ten nowy komputer. Czy nie kupić, złożyć, o. To pole myślę, żeby zakupić. Tylko ono jest dosyć drogie, bo ono około pięćdziesiąt tysięcy chyba kosztuje. Tam jest sześćdziesiąt arów chyba. Będzie trzeba sobie kupić takie pole. Można nawet je troszkę powiększyć, bo tutaj tą ścieżkę można zaorać, bo tu jest niepotrzebna w zasadzie. To już by było ile więcej pola. siedemdziesiąt arów. Może sześćdziesiąt pięć. A mnie ścina dziwnie coś. Tylko gdzie by tu pojechać? A może jedziemy sobie na to duże pole w soję. Tylko jak wiecie sami, pamiętacie ten błąd z tymi wózkami, tu będzie zabawy. Troszkę, żeby zdjąć ten header. To myślę, że nie będzie aż tak źle. Ogólnie nie wiem, czy ja nie zrobię coś takiego, że sobie zatrudnię pracownika, on tu będzie sobie kosił, a ja coś innego będę robił w międzyczasie. Tu w zasadzie nawet nie mam co za bardzo. A, przyczepimy. Może troszkę grę jednak ściszę, bo muzyki prawie nie słychać. Tym razem muzyka nie leci z radia, tylko leci normalnie z komputera u mnie. Yy, I też ponieważ nie wiem czemu, ale coś mi radio nie chce otworzyć nagle muzyki mojej. Nie wiem, czy jakiegoś folderu tam nie usunąłem czasami. Możliwe, bo jak muzykę zmieniałem, to możliwe, że coś się tam zawieruszyło i usunąłem coś, ale dalej, złaź mi z tego. Dobra. Wiem, że to było dosyć nierealne, no ale sami wiecie, jak to było. Mam zresztą, wiecie, pokazywałem, był odcinek z błędów w tej grze. To to jest taki dosyć duży błąd. Dobra. Także lecimy sobie. O. Aż mi muzyka coś się zacięła. Ale nie jest źle. dwadzieścia F P S-ów. No szesnaście, osiemnaście znaczy się teraz w tym momencie. Tutaj dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Się patrzę tak na prosto, mam osiemnaście. Nie wiem, czemu tak idzie. Bo jak widzicie tutaj widać wszystko fajnie się sypie. A właśnie miałem powiedzieć, jeżeli ktoś będzie, jeżeli nie jeżeli ktoś będzie e, chciał po prostu jakąś muzykę z tych, co tu lecą, to po prostu wystarczy napisać w komentarzu, e, która minuta czy coś, to ja może podam ogólnie, żeby nie było potem problemów żadnych. A oczywiście jeszcze zapomniałem dodać na samym początku. E, daj łapkę w górę, jeżeli ci się spodobało. Zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo czemu by nie. E, napisz komentarz, jak ci się spodobało, czy coś, możesz coś napisać, że fajny odcinek albo coś. W ten sposób. To jest oczywiście do, e, dobrowolne. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, ale dobra. No myślę, że dobrze. No bo tu mam dobrze F P S-y.
<clears throat> To będzie już piętnasty chyba odcinek albo szesnasty, teraz nie pamiętam dokładnie. Ale troszkę myślę, kasy wpadnie za to tutaj moje zboże. Ten jeden pasek w zasadzie. No jeszcze poprzeczniak w zasadzie. Dobra, zobaczymy, ile będę miał, bo biorę dookoła. <coughs> Sorki. Sobie albo nie. Albo tak, energetyka sobie otworzę, poczekajcie chwilę. Albo poczekajcie, ustawię się. Włączę tempomat. Dobra. Jadź pan, ja sobie energetyka muszę otworzyć. Ostatnimi czasy zauważyłem, że bardzo dużo energe-, energy drinków właśnie piję. Będzie troszkę trzeba przystopować z tymi energy drinkami. Ja nie wiem, czy zaraz nie wezmę drugiego kombajna i ja będę kosił tam, albo pracownik. Szybciej pójdzie po prostu. Na tym polu chyba ogólnie najmniej robiłem. Najwięcej to robię na tym małym polu, ale ponieważ wiecie dlaczego mój komputer jest bardzo słaby, mam grafikę praktycznie, wszy-, no niektóre mam na średnich, ale praktycznie większość mam na najniższych ustawieniach. I właśnie tekstura orki by się pojawiała nie tak jak jedę w tą stronę, tylko w tą stronę by się pojawiała, tak jak teraz patrzę kamerą. W tamtą stronę by się pojawiała tekstura orki, także jakbym jechał w tą stronę, trochę dziwnie by to wyglądało. Dlatego po prostu nie chcę takiego tego. Dlatego właśnie, e, przeważnie orkę robię na tamtym polu na odcinku. Chyba był, jeżeli był odcinek z orki w ogóle, bo nie pamiętam już nawet. Ale chyba coś było. A tamto, jak widzicie i pamiętacie, pracownik sobie robił, ustawiłem go właśnie w drugą stronę. Bo tamto pole nie jest aż takie bardzo długie, dlatego postawiłem go w drugą stronę, sobie jeździł tak na boki. A tutaj to moim zdaniem by trochę to dziwnie wyglądało jednak. A tu poza tym są drzewa, bym na pewno przyczepił. Drzewa, góry. No, dosyć duże te góry. A widziałem, widziałem w ostatnim odcinku, że bardzo wam się spodobał tamten filmik z multiplayer. Chyba osiem łapek w górę było, aż moim zdaniem to jest bardzo dużo jak dla mnie. O, mamy osiemdziesiąt subskrypcji. Suby pną się do góry, jak ja to mówię zawsze. A bardzo szybko moim zdaniem wbijacie te subskrypcje i dziękuję wam bardzo za to. No i cóż, lecimy do tej stówki. Specjalny odcinek będzie, oczywiście już mówiłem tyle razy. O, ta muza jest fajna. Ogólnie zwierzęta, nie wiem, jakoś niedługo, może w kolejnym odcinku albo jeszcze potem, zobaczymy. Będę chciał kupić świnię właśnie już.
No tak bez zwierząt to trochę nudno. To farma tak laguje tam. No nie wiem czemu. Za dużo maszyn może w jednym miejscu i dlatego. Jak widzicie, M F-em sobie jeździmy. Dosyć wygodnie. Szczerze nawet dobrze, że zrobiłem, że wypożyczyłem ten kombajn, bo tym małym to bym tego na pewno na odcinku pola nie zrobił. Oj, omijako. Małego zrobiliśmy. Także soję sobie kosimy. Jak widzicie, mamy jedenaście minut odcinka. W zasadzie dopiero drugie kółko by robię. Jakbym się gdzieś tak przeciął, może przez środek, to by było fajnie. Jak ja to zawsze robię. Ja lubię się przecinać ostatnio coś właśnie na polach takich większych. Właściwie miałem powiedzieć typ o, właśnie o specjalnych odcinkach. Jak ten specjalny odcinek będzie za stówkę, to myślę, że tak będę robił co sto subskrypcji specjalny odcinek. Chyba że tam kiedyś, kiedyś w dalekiej przyszłości będę miał te tysiąc subskrypcji, to zobaczymy. Na tysiąc subskrypcji na pewno będzie coś, nie wiem jeszcze co dokładnie, bo kiedy to będzie, to nie wiem. Jeżeli jeszcze będzie chciało mi się w ogóle wtedy nagrywać. Ale myślę, że tak, że będę to ciągnął jak najdłużej. I tak do YouTube'a. A nawet mi się udało prosto pojechać. Sobie tutaj może nawiniemy rogala. Na tą stronę. Ten kawałek najpierw skosimy. Szybko idzie. I teraz aktualnie właśnie ta muzyka co leci, to leci set. Wcześniej właśnie ta muzyka co leciała, to też był set. To jest cały czas jeden ten sam set. Tylko ta, ta z początku chyba to nie był set. Albo te dwie pierwsze, nie pamiętam teraz. Jak ja to miałem włączone. Mam nadzieję, że dźwięk gry ogólnie nie będzie za głośno i muzyki. Myślę, że będzie ok wszystko. Sam raz e, i nie wiem, ale chyba mi się udało pozbyć właśnie szumu mikrofonu. Ale zresztą zobaczę, jak to nagram. Nagram to, ale nie wiem. Wydaje mi się, że udało mi się pozbyć tego.
Kurde, jak nawet wy nie wiecie, jak mi tego brakuje, żeby sobie pograć na wysokiej grafice, albo chociaż na średniej. I żeby mi to płynnie chodziło. W pięćdziesięciu F P S-ach to bym, kurde, nie wiecie ile ja bym dał. Możliwe, że tylko se to pole skosimy na tym odcinku. Chyba żebym jeszcze na tamto małe pojechał, bo tamto małe to też szybko pójdzie. Zobaczymy zresztą. <clears throat> Jakoś to idzie. O, tu już pełno mamy faktycznie. osiemdziesiąt trzy procent, a tu pokazuje gdzieś na zegarach ile mamy procent? Nie. Pamiętam piętnastce na tym New Hollandzie małym. Tym najmniejszym z, z oryginalnych maszyn właśnie. To właśnie, to właśnie w tamtym kombajnie pokazywało się, pokazywało na ekranie, ile ma się ton. Z jaką prędkością się jedzie, a tu nic nie pokazuje, jak widzicie, trochę takie uboższe. Chyba że tam coś pisze, ale nie widzę. Rozdzielczość ekranu mam raczej na full, także powinno być to widać zdaniem. Jak widzicie, zaraz będziemy musieli wziąć przyczepę. Tu jeszcze raz jeden przejazd będzie. Może już sobie rurę otworzymy. Koguciki zapalimy. <clears throat> Także jeszcze kilka akcji w tej serii będę chciał zrobić, ale już niezbyt dużo, bo mówię, nie chcę już mi się za bardzo grać na tej mapie. Chociaż teraz nawet, no nawet, nawet gram na niej, nie? Ale już tak średnio mi się też chce ciągnąć tą serię. Jak wiecie, z Farminga piętnaście zamkłem serię. Dobra, pełna. Ponieważ już mi się nie chciało wracać, bo mówię, zresztą coś mi się z tym save'em coś tam popsuło. Nie wiem, właściwie nie mogłem włączyć, bo mi cały czas grę wyłączało. Reinstalowałem Farminga i nie wiem.
A już mówię, nie będę się e, bawił z tym. A właśnie nie powiedziałem nawet, jak widzicie, case wrócił z naprawy, przyczepa również. E, dodali mi właśnie, chciałem właśnie i założyli mi teraz szerokie opony. Case, właśnie musimy go przetestować teraz, czy jak, jak oni go tu zrobili. Pojedziemy tędy, będzie bliżej. Czy wszystko działa tak jak powinno? Kurde, w zasadzie to sobie weźmiemy jeszcze tę drugą przyczepę, bo praktycznie... Aha, tu jest M F, dobra, ale ode-, odepniemy. Nie pomyślałem chwilę wcześniej. Mam manualne podczepianie? Znowu nie dodałem. Z M F-em odjedziemy. Sobie może tu wjedziemy na razie, nim on tu nie będzie przeszkadzał. Dobra. Ten case jest fajny, chyba go nie sprzedam nigdzie. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy niedługo go czasami nie sprzedam, bo właśnie będę chciał kupić nowy traktor. Jakoś niedługo. Bo kasa mi jest potrzebna. Właśnie. Nowy traktor, nowy kombajn, chociaż na razie ten kombajn to mogę w zasadzie wypożyczać, ale tak mieć swój na własność też jest lepiej moim zdaniem niż wypożyczać to chwilę kombajn. Prr, dobra. Chwila, może screena sobie zrobię. Dobra. Poszły dwa screeny. Ogólnie myszkę muszę wymienić, już dawno mówiłem, że muszę wymienić, ale jakoś tak na razie coś to nie idzie za bardzo, ta wymiana tej mychy. To jeszcze tam na drugą dosypiemy. Dobrze wziąłem, dobrze że wziąłem tą drugą przepę, bo już miejsca na tej brakło jednej. Koguty można wyłączyć. Weźmiemy na raz, chyba powinniśmy to wziąć na raz, myślę, bo jak nie, to się troszkę zdenerwuję. Nie, weźmiemy, tylko muszę tego omijaka tutaj cofnąć się. Akurat sobie skosimy to pole i koniec odcinka będzie. Oczywiście. <clears throat> Chcę jeszcze dzisiaj to wyrenderować i wrzucić. Mamy dzisiaj ogólnie sobotę, wieczór już. Już mamy godzinę za piętnaście, osiemnasta jest. Na jaką dwudziestą myślę, że to będzie ogólnie wrzucone.
O, mały omijak, ale to się go potem zgarnia albo po prostu się go przy, przyłożę. Znaczy w zasadzie tutaj orki już nie będzie na tym polu, bo tu była orka. Jak dobrze wiecie, co agregatowałem tutaj. To w zasadzie orki tu nie będzie, bo nie musi, nie musi być orka. Hmm. A po prostu weźmiemy albo gruber, albo talerzówkę zobaczymy. <clears throat> No mamy dwadzieścia minut, kurde. Pasowałoby skosić to pole. A oczywiście miałem powiedzieć, że jak po prostu jak nie będę miał dosyć wystarczająco kasy po żniwach, to będę musiał jeszcze jakieś misje wykonywać, także spodziewajcie się na odcinku jakiejś misji. Jakichś, bo może być ich więcej niż jedna. Myślę, że to będą właśnie żniwa, bo e, na żniwa właśnie najwięcej kasy można zrobić na misjach. Dlatego właśnie może się jakiś odcinek z misji jeszcze ukazać. A tu jeszcze trzy przejazdy, cztery w zasadzie z tym co jadę. No szybko idzie. Prawie całą puszkę już wypiłem energy drinka. <clears throat> Nie wiem, czy zaraz nie nagram drugiego odcinka od razu. To to bym miał już na niedzielę też. Tak to będę musiał jutro nagrywać. Chociaż pewnie już mi się dzisiaj nie będzie chciało i będę nagrywał jutro właśnie. Niedzielę. Jak widzicie, w tym tygodniu ogólnie dos-, dosyć sporo odcinków, filmów wpadło na kanał. Nie wiem ile tam dokładnie, ale chyba cztery albo pięć. Także właśnie mówiłem dokładnie. Mam ferie, właśnie kupiłem nowy mikrofon. Ale i tak tam za dużo nie dało, bo coś tam się z gniazdem popsuło. Chociaż nie wiem, czy tego nie naprawiłem jeszcze sam, zobaczymy na tym odcinku. W ostatnim odcinku jak grałem z Arkiem, to też były szumy. Też były Skype'a trochę szumy. Bo coś tam, nie wiem, coś tam się troszkę im psuło chyba. Tak śnieżyło trochę co jakiś czas. No, pucha pusta. Wypite wszystko.
Nie, Massey Ferguson bardzo fajny. Znaczy ja się zastanawiałem nad innym kombajnem w zasadzie, niż Massey Ferguson, żeby go kupić sobie na własność. <clears throat> Potem wam może na końcu odcinka pokażę, jeżeli nie zapomnę. Wejdziemy sobie w internet i wam pokażę. Chociaż pewnie i tak nikt odcinka do końca nie ogląda. Jeżeli ktoś oglądał do tego, do tego momentu, to mi napisze, że oglądał do dwudziestej trzeciej minuty w zasadzie. Przepraszam, oglądałem do dwudziestej trzeciej minuty i tyle. Bo tu jeszcze pół paska zostało. Pół przejazdu. <clears throat> Fajnie ten M F nawet. To wypożyczenie trochę kosztowało, bo z headerem i z wózkiem kosztowało mnie to około, nie pamiętam, około trzydziestu tysięcy czy dwadzieścia parę tysięcy. Oczywiście musiałem wziąć kredyt z banku. Miałem dziesięć tysięcy, no i jeszcze misję zrobiłem, tam dwadzieścia tysięcy miałem za misję. Czyli miałem w zasadzie czterdzieści pięć tysięcy. Czyli zostało mi piętnaście, nie? <clears throat> W ostatnim odcinku właśnie nie było. Eee, tutaj nie tej kasy widocznej, co mówię teraz. No bo mówię, to robiłem już później poza odcinkiem, żeby właśnie sobie pożyczyć ten kombajn. Ale jeszcze kredyt mogę wziąć. Mam tam, nie wiem, sto siedemdziesiąt tysięcy chyba kredytu wziętego. A powoli by trzeba było to zacząć spłacać. Żebym sobie takiego screena zrobił, zatrudnię chwilę pracownika. Hmm. Dobra, był screen. Wiem, nie mam talentu do robienia screenów, ale nic za to nie poradzę. No, w zasadzie niech on tu już jedzie do końca. I sobie pójdziemy po case'a. To już mi się scroll zaciął. Mogę opaść na dół. Halo. O, jest. No, już mamy dwadzieścia pięć minut, także będziemy kończyć. Wejdziemy sobie tu wyspiemy i tamto pole z soją sobie skoszę poza odcinkiem. A tamto pole myślę, że na odcinku może skoszę.
I w kolejnym odcinku też będzie, właśnie będą żniwa, będę kosił tam ten jęczmień i pszenicę. I będę chciał właśnie trochę już sprzedać tej soi, co mam. Będę miał skoszoną. Jak widzicie, już jest dosyć sporo, bo prawie dwie przyczepy będą. No dwie przyczepy będą lekko, bo jeszcze tamto pole zostało jedno. No dobra, tyle. Jeżeli odcinek się spodobał, daj łapkę w górę, napisz również jakiś komentarz, jeżeli chcesz. Zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i co? Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!